Spójrz, tak będzie wyglądał Centralny Port Komunikacyjny.
Dzisiaj o burzy w sprawie C P K. Czy decyzja o rozbudowie lotniska Chopina oznacza rezygnację z inwestycji, która ma być kołem zamachowym polskiej gospodarki?
Nie stać nas na zaniechanie tej inwestycji.
Wtedy, gdy ogłaszano C P K w siedemnastym roku, ile miało kosztować?
Mhm.
trzydzieści cztery przecinek dziewięć miliarda. Ile teraz mamy na stole?
sto pięćdziesiąt.
Drobna różnica?
Był to znacznie węższy zakres programu. Reszta była do zatwierdzeń w późniejszym, w późniejszym czasie i te zatwierdzenia nastąpiły. Co najmniej od stycznia nie są podejmowane kluczowe decyzje w projekcie, które mogłyby pchać ten projekt do przodu.
Sięgnęliśmy do uchwały z, z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie C P K, co planował zbudować rząd PiSu. Port lotniczy trzydzieści siedem kilometrów od Warszawy w Baranowie, czterdzieści milionów pasażerów rocznie.
Możliwość połączenia w tym jednym punkcie dworca kolejowego o zasięgu krajowym oraz, oraz lotniska o zasięgu międzykontynentalnym sprawia, że w jednym miejscu uzyskujemy najlepiej skomunikowane miejsce w Europie.
Co z przyszłością C P K? Jakiej decyzji możemy się spodziewać? Zamknięcie inwestycji, rozbudowa lotnisk lokalnych? Bo to byłaby jakaś decyzja.
Znaczy, trzeba wykorzystać te tańsze formy jakby obsługi ruchu pasażerskiego, czyli właśnie Modlin, właśnie Radom wykorzystać właśnie w rozbudowa Okęcia.
Nie ma możliwości stworzenia z portu Chopina lotniska hubowego, ponieważ lotniska mniejsze zawsze korzystają tylko z popytu generowanego właśnie przez tak zwany obszar ciążenia, czyli, czyli czas dojazdu dwie, dwie i pół, dwie, dwie, dwie godziny wokół lotniska.
Mamy niedorozwiniętą, skrajnie niedorozwiniętą w niektórych przypadkach sieć komunikacyjną w Polsce obecnie i z tego wynikają małe przewozy.
Tak.
I przeciwnicy C P K mówią, urządźmy się w tym stanie.
Dobrze. A
Większe porty lotnicze niż polski port lotniczy Chopina mają takie potęgi jak pięciomilionowa Finlandia albo dziewięciomilionowa Austria.
proszę Państwa, i nie ma wielkiego rozwoju bez wielkich wizji. I nie ma rozwoju gospodarki bez wielkich projektów.
Ale ktoś za to musi zapłacić.
Czy nas stać na wielkie wizje, czy stać nas na to, żeby ich nie mieć?